Gosiu, już jutro święta. Przygotowana jesteś w stu procentach?
Czy ja jestem przygotowana? No tutaj muszę powiedzieć, że yy, tak. Prezenty mam wszystkie kupione, aczkolwiek nie wszystkie jeszcze mam yy, pięknie spakowane. Bo tak, mam, jak wiecie, malutkiego synka i po prostu te prezenty trzeba bardzo chować. Ja tak cicho mówię, żeby on przypadkiem nie usłyszał tego, bo oczywiście święty Mikołaj jutro przyjeżdża, tak?
<laughs>
<laughs> Czy Gwiazdor. Pod choinką będą w każdym razie prezenty, no ja po prostu muszę to zrobić zawsze w ostatnim momencie, bo po prostu on jest tak sprytny, że on po prostu potrafi wszystko od razu jak gdyby no, wyszlupać, tak zwiać.
Przechytrzyć.
On po prostu, tak, on jest bardzo sprytny. Także tak to wygląda, że muszę w ostatnim momencie. Natomiast inne przygotowania, zaraz po tym wywiadzie robię z nim pierniczki, bo już to zapowiedziałam, wszystkie składniki są kupione. Na szczęście tak, jeśli chodzi o ciasta, moja mama bardzo tutaj wiedzie prym, bo już zrobiła piernik, sernik. Ja natomiast wszystkie jakieś takie wypieki bezglutenowe, bo jestem na diecie bezglutenowej, więc generalnie rzecz biorąc po prostu bardziej w tym roku akurat idę w kierunku, no to pewnie Was zaskoczę, zamiast takich właśnie tradycyjnych słodyczy po prostu nakupowałam owoców, więc w tę stronę pójdę, tak?
O.
I właśnie nawet takie owoce, ja wiem, że może to nie jest zbyt zdrowe, ale jak zobaczyłam czereśnie, to są moje ulubione owoce, więc jak zobaczyłam czereśnie u takiego mojego ulubionego sprzedawcy owoców, on, ja go nazywam warzywnym Armanim, on ma po prostu tam wszystko. <laughs> Naprawdę. Więc poszłam dzisiaj do warzywnego, owocowego Armaniego i kupiłam właśnie czereśnie, to będzie właśnie na święta takie coś wyjątkowego, prawda? Także w tą stronę. Choinka już stoi, też właśnie.
No właśnie, choinka. Gotowa?
Nie, ona nie jest gotowa, ona po prostu, mamy tak, dokładnie dwie choinki, jedna żywa, druga sztuczna. I ta żywa jest już przystrojona. W tym roku wszystko zrobił Mateuszek. I lampki porozwieszał, i bombki, łańcuchy, wszystko on tutaj udekorował.
O, proszę bardzo.
Natomiast tą sztuczną dzisiaj dopiero wyjęliśmy. Ja zdążyłam rozprostować te wszystkie gałązki, natomiast właśnie tuż po wywiadzie tutaj rodzinka będzie rozwieszać lampki i bombki. I jutrzejszy dzień też pewnie na to, o takie dopracowanie pójdzie, bo zawsze tak właśnie w ostatnim momencie akurat tą choinkę robimy, przystrajamy. Natomiast no, jutro będą takie potrawy jak właśnie od rana Karp, tak?
Pierogi ulepione?
Karp. Proszę?
Pierogi ulepione?
Nie, to dopiero jutro. Wszystko mamy na świeżo.
A, wszystko jutro.
Tak, na świeżo po prostu.
Jejku.
Zawsze nasza kolacja wigilijna jest około godziny tak dziewiętnastej dwudziestej. Jest to może dosyć późno, ale po prostu z tego względu, że my od rana zaczynamy, wszystko mamy na świeżo. Także... O, Czadomen jest!
Czadowe pozdrowienia.
Jak fajnie! Miło Cię widzieć, kochana. Jezus, jak fajnie. <laughs> No i także tak
To wszystko na świeżo mówisz, że przygotowujecie, tak?
wszystko na świeżo, dokładnie, dokładnie tak. Zupa grzybowa pewnie też jutro będzie. A moje ulubione uszka z grzybami też na pewno jutro będą. Ja czekam na to cały rok, więc no, no będzie obżarstwo.
dwanaście potraw się zawsze pojawia?
Proszę?
dwanaście potraw się zawsze pojawia na stole?
Nie, u nas jest zawsze więcej. <laughs> Tak, u nas jest dużo, dużo więcej. No ale tak jak mówię, raz do roku można sobie tutaj pozwolić.
A są jakieś takie tradycje twoje specjalne, związane z twoją rodziną?
Jakieś specjalne tradycje? No na pewno wypatrujemy tej pierwszej gwiazdki, tak? Na pewno, o właśnie, bo to też jest, na przykład w naszym domu te uszka z grzybami nie są takie tradycyjne pewnie jak u każdego, one nie są gotowane, tylko one są smażone, słuchaj, na bardzo głębokim tłuszczu. One są po prostu wrzucane do głębokiego tłuszczu, są takie chrupiące, tak smaczne, po prostu coś w stylu sajgonek, tylko że właśnie, wiesz, <laughs> nie z mąki ryżowej, tylko z takiej tradycyjnej lub bezglutenowej, bo robimy dwie opcje.
Mhm. Mhm.
A w środku jest farsz też bardzo różnorodny, bo w jednych będą pieczarki z tam cebulką, a w drugim właśnie takie grzyby typowo z lasu, czyli podgrzybki, jeszcze jakieś borowiki, tak?
Mhm.
Tego, tego typu, takie typowo leśne. Także to jest po prostu hit i to się robi tylko raz do roku, dlatego tak wszyscy na to czekamy.
A śnieg za oknem jest, czy...
Nie, właśnie, ja mieszkam w Bielsku Białej, myślałam, że będzie w tym roku śnieg.
Mhm.
Okazało się, że absolutnie, nie wiem, nie wiem, nie ma w tym roku śniegu. Bardzo ciepło dzisiaj jest, około dziesięć stopni.
To prawda. No, dziesięć stopni jak na grudzień, koniec grudnia, to aż w szoku jestem.
No, to tak właśnie, bardzo, bardzo ciepło. No i cóż, jeszcze jakie są tradycje? No nie wiem, będziemy oczywiście śpiewać kolędy, no to
Twoja najbardziej ulubiona kolenda to jaka to?
yy, Cicha noc.
Cicha noc, tak? Dzisiaj wykonasz na sam y, koniec?
Tak, dokładnie. Dokładnie.
O, proszę bardzo. To czekajcie do końca, Gosia wykona Cichą noc.
<laughs> Lubicie tą kolendę? Napiszcie.
Dokładnie. Ale chyba to jest taki właśnie tradycja, że przy każdym stole śpiewa się tą cichą noc i to tak wracają wspomnienia o bliskich, których też nie ma ich już z nami.
Tak, to prawda. Oczywiście będzie u nas pięć osób. Pod stołem szósta.
Utrzymujecie ten.
<laughs>
<laughs> A był taki kiedyś prezent, z którego byłaś niezadowolona?
Ojejku, to jest dobre pytanie. Tak, miałam kiedyś taki prezent, ale nie powiem od kogo o to był, ale powiem, co to był za prezent. To były próbki perfum. Takie właśnie, które były, są zwykle po prostu tak, no, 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 no po prostu próbki perfum.
Mhm.
<laughs>
<laughs>
Nie dość, że mi się nie podobały te próbki, to w ogóle sam, sam fakt tych próbek mnie po prostu <laughs> zaskoczył.
No tak, no, sam pomysł. A dla zwierzątka ma, macie prezent? Dla kogucika?
E, więc tak, tutaj muszę powiedzieć, że w czasie, gdy ja byłam w Warszawie i mój tata pojechał sobie na tydzień na wakacje, moja mama miała pod opieką koguta na siedem dni.
Mhm.
No i jakby to powiedzieć, moja mama zapomniała zamknąć koguta na noc. I jak przyszła, to zostały tylko już dwa pióra. Po prostu przyszedł lis, bo mieszkamy jednak w takim terenie leśnym, prawda?
Ojej.
Przyszedł lis i go zjadł. No, co mam powiedzieć, nie ma koguta. Mamy jedynie kotka. Kotkę mamy dokładnie, kotkę Różę. I kotka Róża ma się dobrze, jest, ma swój pokój w, w moim domu. Także tutaj nie, nie wejdzie nikt, żaden lis, <laughs> żaden wilk.
A jak syn synek zareagował?
<laughs> I no, przede wszystkim bali się do mnie zadzwonić, bo wiedzieli po prostu, że no, bardzo mi będzie przykro, bo ja byłam bardzo związana z tym kogutem, to był prezent mojego fana i po prostu i ja go no, no bardzo, bardzo kochałam, dużo, bardzo się zaangażowałam w ogóle w, w to, żeby on miał tutaj dobrze u mnie i zresztą widzieliście, jak mu pięknie piórka rosły i tak dalej, kupowałam mu ekologiczną karmę, no i po prostu i tak i wredny lis go zjadł po prostu, także no, no, no to było przykre.
Tak, dokładnie. Może czas na kolejnego, jakiś od fana prezent.
No. No właśnie, mam nadzieję, że jakiś fan tutaj słucha i po prostu sprezentuje mi w przyszłym roku jakiegoś koguta albo, albo kurę, bo ja już mam, słuchajcie, nawet wybudowany kurnik, bo tak właśnie był ten kogut, to tak sobie pomyślałam, że jest mu smutno po prostu bez kurek i wybudowaliśmy mu naprawdę taki piękny kurnik.
O, proszę bardzo.
I już mieliśmy kupować kury, jak no nagle po prostu nie zabrakło koguta, także teraz, słuchajcie, wiem, co mogłoby być moim takim ulubionym prezentem pod choinkę albo na urodziny. <laughs>
Więc zobaczysz, może zapuka jakiś kurier i przyniesie ci stado kogutów od fanów.
I kurek, ale fajnie, będę miała świeże jajeczka. <laughs>
Powiedz mi, po, w zeszłym tygodniu pojawiło się mm, świąteczny odcinek Twoja twarz brzmi znajomo.
Zadowolona byłaś z tego, z takiej inicjatywy, że wyszli?
Ojejku, przecież ja byłam tak szczęśliwa, no aż po prostu byłam no, zaskoczona w ogóle, że, że w ogóle zostałam zaproszona do tego świątecznego odcinka, bo tam głównie byli zaproszeni wygrani, jakby, no nie wszystkich edycji, ale wygrani edycji, prawda, wygrani.
Mhm. Każdą edycję, no tak.
Tak, i, i tutaj się poczułam bardzo wyróżniona, że wśród tych wygranych e, po prostu ja zostałam zaproszona.
I jeszcze taką postać.
I jeszcze mi dali do śpiewania moją ukochaną Mariah Carey z, z piosenką, którą zawsze po prostu kochałam. All I Want. Oj, coś, coś padło, czy mi się tylko wydaje?
Nie, wszystko jest dobrze, wszystko dobrze.
A, dobrze, bo tak jakoś ciemno się zrobiło u mnie, dobrze. All I Want for Christmas is You. No więc po prostu byłam przeszczęśliwa, a jak w ogóle z tego rezultatu, no nie wiem, czy, czy widziałeś, jeszcze udało mi się e, e, zwyciężyć, tak?
Tak, dokładnie.
No, no to w ogóle, no ja, ja po prostu ciągle się szczypałam, mówię, czy to jest prawda, czy ten rok to jest po prostu takie naprawdę takie wielkie szczęście.
Podsumowanie tego, tego roku to
Podsumowanie po prostu, no, no rewelacyjne, no, także byłam przeszczęśliwa.
każdy może sobie wymarzyć takie zakończenie roku.
Tak, i wiesz, przede wszystkim, wiesz, ja byłam zadowolona z tego, że my z wszystkimi artystami, którzy tam byli zaproszeni, mogliśmy się połączyć na scenie, mogliśmy zaśpiewać razem, bo tu nie chodziło o to tylko, że ja tam wystąpiłam jako Mariah Carey, ale y, początek programu to było wspólne kolędowanie, koniec również i naprawdę czuło się tam wspaniałą atmosferę y, takiego właśnie połączenia, bo tego mi brakowało właśnie w, w showbiznesie.
Mhm. Tak.
Zawsze byliśmy wszyscy to w osobnych garderobach, to wszyscy skupieni właśnie na swoich występach, a tutaj po raz pierwszy czułam taką społeczność artystów, która się tak, która się połączyła i po prostu razem przekazywaliśmy wspaniałe emocje widzom i, i cieszyliśmy się, że występujemy na scenie, e, że, bo, bo brakuje nam tych, tych koncertów, tego, tej energii e, ludzi i, i naprawdę to, to było, to było tak wyjątkowe, ja się z tego najbardziej cieszyłam, wiesz?
Mhm. Taka rodzina. Nie, naprawdę, oglądając ten, ten program, to jest super pomysł, że coś takiego zorganizowali. Bo zawsze było mm, normalna edycja, twoja twarz, a tutaj nagle świąteczne i naprawdę wyszło im rewelacyjnie. Wyszło wam rewelacyjnie, bo twój głos naprawdę ocieplił wszystkie domy chyba.
No dziękujemy. Jejku, bardzo dziękuję. A to naprawdę było trudne zadanie, bo gdybym może jeszcze nie miała choreografii, to tak bym nie panikowała, ale tam ta choreografia z, z, z tancerkami.
Tak, jeszcze choreografia, wszystko.
Co jeszcze? Wiesz co, bo mi nawet ta choreografia, że <laughs> wychodziła, jak byłam na płaskim obuwiu, a oni mi dali, widziałeś jakie?
Tak, <laughs> dokładnie.
Nie wiem, chyba dwadzieścia centymetrów. Ja mówię, Boże, przecież ja się czuję jak na szczudłach, a jak mam tutaj po prostu jeszcze
Jeszcze tańczyć.
Tańczyć dokładnie i tam te wszystkie melizmaty, no nie, no ja po prostu znów czułam się jak w jakimś rollercoasterze i po prostu, <laughs> ale fajnie, ale znów przełamałam po prostu, wiesz, swoje jakieś takie obawy i, i, i udało się. <laughs> Nie, nie wywaliłam się, także to...
No, udało się w stu procentach.
<laughs>
Powiedz, masz już plany na Sylwestra?
No wiesz co, no jakie plany? Wszyscy jesteśmy zamknięci, tak? Także wspaniałe, na pewno wyjadę sobie gdzieś. <laughs> Nie, no żartuję, no oczywiście spędzę w domu, tak jak pewnie wszyscy. Będę tańczyć z moim synkiem, taki mam zamiar.
Tutaj pytanie było od fanów, czy wystąpisz w Sylwestrze w Polsacie?
On... Nie, nie wystąpię. Akurat takiego tutaj zaproszenia nie miałam, ale w tym roku no naprawdę wystąpiłam wiele razy w Polsacie, także tutaj też jakby jest okazja, żeby to inni wystąpili. No nie mogę cały czas występować.
No tak.
<laughs> Musi być tak, no ktoś, ktoś inny też.
Teraz czas na rodzinę.
Tak, dokładnie, dokładnie. Ja się, ja nawet się cieszę, bo po prostu cały rok byłam gdzieś poza domem. Mój synek naprawdę głównie widział mnie po prostu w telewizji, więc cieszę się, że akurat wejście w nowy rok będzie spędzał z mamusią i, i po prostu no to, to są ważne chwile po prostu. Też chciałabym.
Myślisz, że pozytywny ten przyszły rok będzie, że coś przyniesie nowego, pozytywnego, że coś się zmieni?
Ja mam nadzieję, że on będzie równie dobry tak jak ten, ale ja czuję, że on będzie jeszcze lepszy, wiesz, jakoś tak mam takie poczucie we, wewnętrzne, bo ja mam w sobie teraz jakby taki, bo w tym roku dostałam bardzo dużo miłości i od fanów, od, od jurorów, tak, chociażby Twoja twarz brzmi znajomo.
Mhm. Tak jest.
Czuję, że jakby ludzie też pokładają bardzo dużą nadzieję, że ten program jak gdyby da mi coś jakby więcej niż tylko jakby pokazanie się, tak, w telewizji i ja po prostu chcę to wykorzystać, także pracuję nad nowym materiałem, mam po prostu, no, chętnie bym Wam powiedziała już, co takiego się dzieje w moim życiu zawodowym, ale nie mogę tego jeszcze powiedzieć, ale obiecuję Wam, że po prostu to będzie taki hit. <laughs>
Na początku roku pojawi się to?
Nie, to nie będzie na początku roku, natomiast naprawdę to będzie coś. <laughs> Nie spodziewacie się tego na pewno. Ja sama jestem w ogóle zaskoczona. No ale życie jest tak ciekawe, słuchajcie, że, że warto, tak jak mówię, przekraczać różne granice, próbować czegoś nowego i, i przede wszystkim kierować się miłością. To jest moja taka rada. Jak jest miłość, to naprawdę pojawiają się różnego rodzaju wspaniałe okoliczności, które po prostu, no, no dla mnie tak jakby Kiedyś to było w sferze jakichś marzeń, nawet nie, no, nawet nie marzyłam o czymś takim, a tutaj nagle to się stało, więc, więc to jest wspaniałe.
Mhm.
Także życzę Wam też tego właśnie, żebyście bardzo pozytywnie weszli w przyszły rok, żebyście absolutnie, nie, nie wiem, nie, nie ładowali się jakimiś takimi negatywnymi myślami o, o, o wirusach, o, o, po prostu myślcie naprawdę pozytywnie, skupcie się na swoich e, marzeniach.
No to... Mhm. Marzeniach.
Tak, naprawdę teraz, no nie wiem, czy, czy wiecie, ale na przykład w tym tygodniu to był taki dosyć ważny tydzień, bo weszliśmy w nową erę wodnika. dwudziestego pierwszego grudnia był taki wyjątkowy dzień, od dziewiętnastej dwadzieścia dwa, tak, mogliśmy obserwować koniunkcję planet.
Tak jest. Jowisza i Saturna. Mhm.
Dokładnie, dokładnie ustawiły się w jednej linii, tego nie było chyba przez osiemset lat, tak?
Tak jest, tak, osiemset lat.
Dokładnie, więc naprawdę
Więc to może oznaka, że jednak dwa tysiące dwudziesty pierwszy przyniesie coś, coś nowego i zmieni się na lepsze wszystko.
tak, ja w tym dniu spotkałam się z bardzo wyjątkową osobą, ale no jak mówię, ja na razie nie mogę Wam powiedzieć, co tam się wydarzyło, ale, ale to naprawdę był wyjątkowy dzień.
Ostatnio się spotkałeś też z Rafałem i Gabrielem. Czy to właśnie
A to wczoraj, tak, to wczoraj, dokładnie, spotkałam się, y, sprezentowali mi przepiękną kurtkę, y, po prostu jest tak pięknie odszyta, no naprawdę jestem, jestem im bardzo wdzięczna, y, bo, bo takiej kurtki jeszcze nie miałam, jest tak pięknie zrobiona, także ja jak najbardziej, bo Gabriel jest, jest wyjątkową osobą, ma wielki talent, także po prostu jestem, jestem mu bardzo wdzięczna.
współpracować będziesz z nimi? A ich relacje są pozytywne? Bo ostatnio słysza-, słyszeliśmy, że rozstali się. Czy to prawda? Potwierdzasz tą informację?
No, z mojej wiedzy tak, rozstali się dokładnie, ale widzisz, ale potrafią tak jakby, te, potrafią po prostu jakby w zgodzie się, tak, rozstać, no, łączą ich jakieś interesy i po prostu no, no potrafią po prostu jakoś rozmawiać i, i po prostu współpracować, także tutaj naprawdę podziwiam ich, no chyba, że to tak przy mnie.
Pracować razem. Mhm. Rzadko się zdarza.
<laughs> Nie wiem.
Moim zdaniem też rzadko się zdarza, że po rozstaniu osoby chcą utrzymywać kontakt i relacje mieć pozytywne.
No właśnie, ja powin- uważam, że no z jednej strony faktycznie może to kogoś boleć, prawda?
Mhm.
Ja zawsze jedna strona jest bardziej poszkodowana i na przykład czasem dobrze jest się po prostu zupełnie odciąć i nie widzieć tej osoby, żeby nie mieć tych bodźców, nie, nie, żeby wspomnienia nie przychodziły. Jest to bardzo trudne, ale z drugiej strony, jak tyle się przeżyło razem lat, No nie można kogoś po prostu tak wyrzucić, tak, ze swojego życia.
Skreślić życie. Mhm.
Skreślić, dokładnie. Więc yy, uważam, że jakby każda osoba w naszym życiu ma coś do zrobienia w tym życiu. Czegoś musieliśmy się od niej nauczyć, coś przerobić, jakąś lekcję i, i, i po prostu czasem jest tak, że trzeba się rozstać, żeby iść dalej. Każda osoba po prostu powinna się rozwijać, a jeśli jest, jest już po prostu taki moment, w którym są ciągłe kłótnie, źle się czujemy, to powinniśmy iść dalej po prostu. No. Tak ja uważam.
No właśnie, te relacje, żeby utrzymywać, spędziło się paręnaście lat ze sobą, to trzeba wspom- wspominać to, a nie skreślać ludzi. Jeśli macie pytanie do Gosi, to zachęcam do zadawania.
Dokładnie.
A teraz, Gosiu, jeśli jesteś gotowa, to zapraszam cię, żebyś wykonała Cichą noc.
O, już teraz? O, dobrze, to słuchajcie, poczekajcie, tylko się napiję, dobra? Napiję się.
Dobrze, proszę bardzo.
A będziecie śpiewać ze mną? Chwila. <laughs>
Fani będą śpiewać.
Dobrze, to ja tak, podłączę sobie mikrofon, dobra?
Dobrze. Przygotuj się. Jeśli macie pytania, to...
Dobrze. Tadam!
O, proszę bardzo.
Słychać mnie?
Profesjonalnie. Halo?
Jest, jest wszystko ok? Dobrze słyszycie?
Tak. Tak, wszystko dobrze.
Tak, jest?
Tak jest, bardzo dobrze.
Dobrze. Ojejku, ja was nie widzę. O, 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 o. Jest?
Jest, jest, wszystko dobrze.
Ale ja ciebie nie widzę. Co się stało z tobą, że ja ciebie nie widzę?
Na czas śpiewania tutaj będziesz miała tło, żebyś dla swoich fanów śpiewała i dla nas, żebyś na spokojnie.
A, okej, dobrze. Dobrze. Dobrze, fajnie, fantastycznie. E, powiedzcie mi, czy, czy jest wszystko ok?
U mnie jest wszystko dobrze, wszystko słychać, więc mam nadzieję, że Finów też.
Dobrze, to ja w takim razie zacznę. Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a u żłóbka Matka Święta czuwa sama uśmiechnięta nad dzieciątka snem.
Nad dzieciątka snem. Cicha noc, święta noc, wszystko śpi, a to li, a u żłóbka Matka Święta czuwa sama uśmiechnięta nad dzieciątka snem. Nad dzieciątka snem.
Dziękuję bardzo. Przed Państwem Gosia Andrzejewicz, Cicha Noc.
Dziękuję.
Pięknie, Gosiu. Bardzo, bardzo ładnie. Tutaj sam, całe komentarze, że piękny głos, piękna barwa. Życzą Ci wszyscy fani wesołych, wesołych świąt. Gosiu, od całej redakcji przeambitni kropka p l <laughs> na pewno usłyszysz ich. Mam nadzieję, że już niedługo spotkamy się i będziemy mogli porozmawiać na żywo. Od całej redakcji chciałbym Ci złożyć najserdeczniejsze życzenia. Dużo, dużo zdrowia, spełnienia marzeń i żeby przyszły rok był lepszy od tego, ale Ty w ten rok miałaś same pozytywny, więc jeszcze żebyś miała lepszy i żebyś spełniała swoje marzenia.
Bardzo dziękuję. Ja z mojej strony i Tobie, i redakcji przeAmbitni, i wszystkim tutaj, kochani, Wam życzę przede wszystkim zdrowych świąt, abyście spędzili te święta w takim gronie oczywiście rodzinnym, żeby było przyjemnie, miło, żeby miłość panowała w Waszych domach. Miłość jest najważniejsza, zawsze się nią kierujcie. A na przyszły rok życzę Wam, żebyście po prostu spełniali swoje marzenia, żebyście byli pozytywni, żebyście w siebie wierzyli i po prostu, żebyście czuli, że to jest Wasz rok, żebyście zawsze byli uśmiechnięci, rozwijajcie się. Co jeszcze mogę Wam życzyć? No, wszystkiego, wszystkiego co najlepsze. Niech się darzy w nowym roku.
Dziękuję Ci, Gosiu, wesołych, wesołych świąt i miłego dnia w jutrzejszym dniu, żebyś wieczorem spędziła wspólnie razem z rodziną.
Dziękuję.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Buziaczki, hej, pa, pa.
Pa!